Witam. Chciałbym Wam zaprezentować elektroniczny detektor wyładowań atmosferycznych. Jak widać, jest to bardzo proste urządzenie bazujące na niczym innym jak zminiaturyzowanym radiu. Zasilane jest napięciem 4,5 V z baterii typu R12. Podłączone jest również do anteny półmetrowej, która, jak uważam, spisuje się dobrze w przypadku tego urządzenia i jest całkiem wystarczająca do poprawnego działania. Elementy sygnalizacyjne, wyładowanie to dioda LED oraz piezo z generatorem. Urządzenie jest bardzo proste w obsłudze. Jedyne, co należy zrobić, to regulacja potencjometrem i tak naprawdę układ jest gotowy do pracy. Zobaczmy, jak działa. Testu układu możemy dokonać poprzez utworzenie iskry w jego obrębie zwykłym zapalnikiem do kuchenki gazowej. Dioda LED się zapala podczas wyładowania, co świadczy o tym, że układ działa poprawnie. Urządzenie wyłapuje iskry z takiego zapalnika z długości około 1 metra. Oczywiście co innego jest w przypadku wyładowań atmosferycznych. To tyle. Dziękuję Wam za uwagę.